No chodźcie, ile mam czekać na was?
No to jaki plan na dziś?
Najpierw sanki, potem idziemy do Doliny Kościeliskiej, a wieczorem kulig! Yeah! <laughs> Idziemy!
No i jakie plany na dziś?
Ja proponuję tak, najpierw idziemy do Maka, a potem do kina 5D.
Tylko ja potrzebuję jeszcze kilka godzin, bo chcę pochodzić po sklepach.
O wiadomo, ale pamiętajcie, że wieczorem wchodzimy na Rysy i z powrotem wracamy sobie helikopterem za darmo. Yeah! Chodźcie, idziemy, chodźcie, chodźcie.
Patryk! Patryk! Zabrałem kuzynowi łyżwy. Idziemy pojeździć?
Mati, a jak nas dojadą znowu ci z ósmej klasy i nam ukradną te łyżwy?
Dobra, to będziemy najwyżej uciekać. Dawaj, chodź, idziemy.
Dobra.
Ryzyk fizyk.
Dzień dobry. Chciałem zarezerwować całe lodowisko dla mojego Fabię.
Proszę bardzo.
Chodź, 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 chodź Fabian, chodź.
Ha. Ha. Ojej. Ha. A! Ojejku!
O Boże, Fabien!
Ała!
Boże, Fabien, nic ci nie jest?
Jaki ten lód jest zimny, tato.
Nie dotykaj tego lodu, bo ci rączki zmarzną. Przepraszam, czy można podgrzać ten lód, bo Fabien jest bardzo chorowity. Wstawaj, synku, wstawaj pomalutku. Ja ci załatwię treningi z mistrzem olimpijskim. Chodź, chodź, idziemy do szatni, a potem na rentgen, tu jest szpital obok. Chodź, pomalutku, synku, pomalutku. Pomału, synku.
Hej, maleńka. Byłaś kiedyś takim klawym gościem na randce? Mam pełną saszetę i Simpsona w garażu. Mogę ci zawieźć do Zakopca na oscypka, co ty na to?
Ale kretyn.
Hej, kochany, czekaj. Hej, kochanie, byłaś kiedyś na randce z takim sigmą jak ja? Wiesz, w jakiej robię branży? Jeden weekend, 5 melanży, nie? <laughs> Słuchaj, mam sądowy zakaz prowadzenia aut, ale mogę cię zabrać do Zakopca. Strzelimy sobie oscypka na Krupówkach, zdjęcie na Gubałówce, co ty na to, kochanie?
Zakochałam się.
Chodź, wsiadaj.
Jeśli podoba Ci się to, co robimy,
To postaw nam kawę na Buy Coffee. Link masz w opisie.
dziękujemy.
Ej, powiedzcie mi, jakie wy macie marzenia, co? Dawaj, Patryk, pierwszy.
Ja to bym chciał kiedyś w końcu porozmawiać przez taki prawdziwy telefon komórkowy.
O, ej, a wiecie co? Ja to bym chciał, żeby rodzice zaakceptowali to, że chcę być piłkarzem, nie?
Ło, ale by było wtedy.
Bez kitu, ty. A ty, Kasia?
A ja bym chciała pojechać na koncert Backstreet Boys.
Ej, powiedzcie mi, jakie macie marzenia? Jakie masz, Milan?
Ja to bym chciał mieć bardzo dużo pieniędzy. Pojechać na zachód Europy i tam poznać kulturę Bliskiego Wschodu.
Ja to marzę, żeby moi rodzice przestali się mylić i prawidłowo używali w stosunku do mnie zaimków onu jenu. A ty, Kasia?
A ja bym chciała, żeby wszystkie operacje plastyczne były na NFZ.
No, to by było piękne. Może kiedyś?
Tato! Chcę wyjść na dwór.
Nie ma mowy, jest minus 30 stopni. Wpadniesz do stawu, jak ostatnio będzie problem. Jutro będzie minus 15, to wyjdziesz.
No ale weź, no nudzi mi się.
Nie pyskuj, młody, znajdź sobie jakieś zajęcie.
Muszę ci posmarować usta i dam ci tą najgrubszą kurtkę. Jest zima stulecia, nie widziałeś w telewizji? Na dworze jest -2, odczuwalne jest -4. Nie byłeś już tydzień w szkole, zostań jeszcze jeden dzień.
Ale mamo, to nie chodzi o szkołę. Skończył mi się liquid do papierosa, muszę iść.
Synku, nagrzałem w aucie, jest 22 stopnie. Na razie się nigdzie nie ruszaj. Przejadę przez furtkę pod same drzwi. Zatrąbię, to wtedy wsiądziesz szybko do auta, dobrze? Poczekaj.
Tylko ubierz, ubierz tą kurtkę, ubierz.
Synek, chodź, zaczyna się.
A kto walczy?
No jak to kto? Andrzej Gołota z Lennoxem Lewisem o pas WBC. Kurde. Patrz, już są w ringu, zobacz, jak się rozgrzewa Andrzej. Zobacz, kurde. Synek, to będzie polski wieczór, ja to czuję. Jak teraz mamy takich bokserów, to pomyśl sobie, jak będzie wyglądało polskie pięściarstwo za 30 lat.
No. Dawaj, Andrzej, dawaj.
Patrz, zobacz, patrz, jaki skupiony.
Dobrze, jedziesz, dawaj, dawaj, kończ go, jedziesz! Dobre, kurde.
Co tam oglądasz, synek?
Koleś, który na swoim streamie nasrał na stół, walczy z trzema żulami.
Aha.
Jecie 60.
Do mnie mówisz, synku?
Mam nadzieję, że nie.
Kurde, 10 lat mi ta siatka służyła, a widzę, że już powoli się psuje. Mam nadzieję, że wytrzyma jeszcze za 2 lata. W trosce o środowisko e-fakturę wysłaliśmy Ci na maila. No, i to rozumiem.
Ta bez tytułu to będzie chyba ta moja.
Tato! Plecak mi się rozerwał.
No to dobrze, są ferie, matka ci zszyje, to będziesz miał akurat jak wrócić do szkoły.
Ale ja chcę nowy plecak, wszyscy się będą w klasie ze mnie śmiali.
Chyba żartuję, że mnie stać teraz na nowy plecak. Cała wypłata poszła na węgiel, żebyś tam w dupę miały ciepło. Daj mi spokój.
No ale tato, no.
Nie tatuj mi tutaj teraz. Albo będziesz chodził w poszywanym, albo będziesz nosił książki w reklamówce. Idź mi stąd. To będzie ta. No, na pewno.
A. D. Das.
Odłóż tą książkę. Chcę taki plecak. Cała szkoła teraz w tym chodzi. Jest rozerwany, niechlujnie zszyty w stylu vintage retro i kosztuje 5000 zł. Zamów go dzisiaj.
No ale synku, no nie mam za bardzo pieniędzy, bo fotowoltaika nie wyprodukowała w tym miesiącu zbyt dużo prądu, a przyszły nam prognozy na 3000.
Gówno mnie to obchodzi. Proszę.
Dobra, no to debet wezmę.
Jeszcze chwilę i będziesz dwa zamawiał.
Dobra, już.
Ty, Patryk, robimy ognisko?
Ale teraz? W nocy? W zimę?
No a jak, upieczemy kiełbaski, dawaj!
Patrz, teraz od góry.
Ale się rozpaliło, ja!
Kurde, mówiłem ci, że jak się tak ułoży, to ogień od razu pójdzie do góry. Zobacz, co się dzieje.
Dobrze. Dawaj, nabijamy kiełbachy.
Dawaj, dawaj, szybko.
Ej, Jenon, włącz tutorial na YouTube, jak się rozpala ognisko, ja dzwonię do starego. Halo? Tato, znasz jakiś lifehack, jak rozpalić ognisko?
Proszę pani, może Mati pójść na sanki?
Nie, bo złamał sobie nogę na ślizgawce.
Aha.
Dzień dobry. Ja dzwonię w imieniu grupy Ostatnie Pokolenie. Martwimy się zresztą osób aktywistycznych, bo nasz kolega Fabien nie odbiera telefonu i nie wiemy, czy stawi się na proteście.
Nie, nie stawi się, bo wczoraj w ramach protestu przykleił się do torów kolejowych.
Masz w pierdol.
O, o. A, ała, o ja! Ojej, jak boli! A, ała, a, przestań! A. O, cześć Kasia.
Cześć.
Ale schudłaś, jak ty to zrobiłaś?
No wiesz, mniej jem, biegam, chodzę na basen.
Kurde, super, no może ja też zacznę. O, cześć Paloma.
Cześć.
Kurde, ale schudłaś, co ty, ćwiczysz, jakaś dieta?
Coś, to nie mam czasu ani na jedno, ani na drugie. Po prostu biorę te znane zastrzyki, co celebryci.
A, no dobra, no trzymaj się.
Hej.
Ale te ferie są beznadziejne. Wczoraj mi ukradli sanki, zgubiłem kasetę ze smerfnymi hitami, ojciec mi usunął Wolfensteina, jak wrócił z wywiadówki, a Sara z szóstej by nie dała mi się wpisać do złotych myśli. Halo? Chciałem zrezygnować z tego laptopa. Tak, tego z GeForce RTX, procesorem Intel Core i9 13 generacji. Tak, tego za 45 tysięcy, no. Ojciec nie dostanie kredytu. Ale są beznadziejne te ferie. Kompa nie ma, bety nie zdążyli mi stuningować, a moja laska pojechała do Dubaju zarobić na operację w Turcji. Ech. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka, a Gradowi dziękujemy za gościnny występ.
To ja bardzo dziękuję, a jakbyście chcieli zobaczyć mnie na moim kanale, to macie go tutaj.
A tutaj zobaczycie, gdzie kręciliśmy lata 90. versus dziś ferie. Dzięki.